Your Stand, w skrócie można powiedzieć, zajmujemy się kompleksową obsługą stoisk targowych, konferencyjnych. A jeśli bardziej rozwinąć to, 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 to kompleksowość, to zajmujemy się projektowaniem, produkcją, wyposażaniem i montażem stoisk targowych właściwie w całej Europie. Pracujemy na różnych materiałach, realizujemy bardzo wiele niestandardowych projektów.
Mhm. Czyli generalnie rzecz biorąc, Twoimi kontrahentami są przede wszystkim firmy, tak? Twoimi klientami.
Zgadza się. Jeśli chodzi o stoiska targowe, to głównie biznes B dwa B, tak? To, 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 to promocja marki, to promocja firmy. Firmy poprzez udział w targach wybierają promocję czy próbę zdobycia nowego rynku, tak? Zagranicznego bądź, bądź polskiego. Więc głównie promujemy, promujemy marki, marki i firmy. Natomiast współpracujemy, żeby dopiąć ten projekt oczywiście z osobami, z klientem, tak.